Kradniemy samochód. A także witamy Was w kolejnym odcinku Mafii 2. I samochód ukradziony, jakieś gówienko pewnie. Lecz mnie to za bardzo nie obchodzi. Wyłącz tylko tą muzykę. I jedziemy powolutku, bo to jest jakiś złomek. Nasz dobry samochód, w sumie nie nasz. Tylko dobry samochód kazali nam sprzedać. I teraz nic nie mamy dobrego. To jest jakieś tanie gówno mamy tylko. I musimy jechać. Spotkać się z kim? $200 od niego mamy oddać, tak. Dobra. Dobrze. Mam gdzieś to ten samochód, więc go rozpieprzę zaraz pewnie. Wyrąbane. A na tamten też trochę wyrąbane miałem, bo myślałem, że będę go oddać w takim stanie, jak mogłem. Jeszcze go stuningowałem bez sensu. Pewnie to było tak, żeby gdybym go nie stuningował, to by po prostu był ten samochód 2000 by miał. Więc dostałbym idealnie na to, żeby nie wiem, oddać, bo może, wiecie, no mogło się tak stać, że wydaliśmy wszystkie nasze ostatnie pieniądze i nie mamy wtedy. Okej. Tutaj jesteś? Nope. W szkole? W szkole jakiejś? Otwórz drzwi. Jezu, jakim my upieprzeni jesteśmy.
So?
Jacy my.
Here's the money. Well, that's a fucking relief. Stupid fucking junkies. Now they know their place. Good work, boys. Here's your cut.
Thanks, Eddie. So, you need anything else from us today, or is that it? I got something I gotta take care of.
To nie mu dali, a nam nie?
No, that's all for today. I'll call you if I need anything.
O, dali nam, dobra. Żyliśmy dopiero. Teraz. Okej, tylko tyle dzisiaj.
Arrivederci.
Otwórz drzwi. W sumie złe, nie, dobre drzwi. O, jest. I mamy gdzie iść. Weźmy sobie może samochód nasz słaby. Bo nie będziemy innego kraść teraz, bo to jest długie. W sumie to wygląda, jakby miało porządny silnik, bo dosyć wielkie jest, lecz to go nie ma. To ma jakieś gówno, to ledwo skręca. Tamto to była fura trochę jednak, lecz no nie ma go. Nie ma go. Lecz zacznijmy gadać z sensem i jedziemy. Zapieprzamy tylko 60 na godzinę. Teraz driftem, no i po znaku, bo tu wiecie, więcej niż 40 można jeździć. To chodziło nam. Nie przewaliliśmy żaden samochód.
Jedziemy spokojnie. Kurde, nie mogę tego znaku zniszczyć. Bo jest policja. Za wandalizm mnie oskarżyli, ale wyprzedzimy ich sobie, bo za to nie oskarżą, że się wpieprzamy na drugim pasie i nagle nie wiadomo co. Czemu we mnie wjeżdżasz, typku? Nie wolno tak. Słyszycie, jaki cichy ten silnik jest? A jak tam warczał ostro? Ta, też to słyszałem. Zarobiste było to. Jedziesz, stary. Dobra. Ciekawe, czy da się tak długo jeździć takim jednym samochodem, że paliwo skończy się i nie dojedziemy aż do stacji nawet. Ciekawe. I ciekawe, czy byśmy mogli go dopchać do stacji, albo wziąć tę beczkę i wiecie, doleć sobie paliwo do niego. I bo trochę tutaj można jeździć jednym samochodem i tak. Połowę paliwa już, połowę paliwa nie ma akurat już. Prawie. Tak ćwiartkę nie ma. Lecz to jest ten. Wow, easy. To jest to samo co w GTA. Skaczą po prostu. Wow, ten wskoczył pod maskę po prostu tam. Okej, wjeżdżaj, wjeżdżaj. Nice. Mamy... O, garaż to jest jakiś, ale tego nie wrzucimy do garażu, bo czemu byśmy mieli to gówno wrzucić do garażu? Otwórz drzwi. Bierz do góry. Nie chcę mi się kamery po prostu wracać teraz, więc tak idę. Tak. I jesteśmy. Idziemy spać. O, wzięliśmy sobie czymś ten. Idź spać po prostu. Gdzieś na to radio. Gdzieś... Nie, rozdział 9. Uhu. Ale to zarobiliście. Uptown. Okej. Chcieliśmy się. On się w ogóle nie myje, bo po co się myć? Może się myje w swoim czasie. Jezu. O, fajnie, że drzwi zamknęliśmy, to się ten... Przymknęły drzwi. Głos się.
Hello?
Drzwi.
Yeah, Vito, we got a situation here. Grab a gun and meet me at the bar. And make sure you're driving a decent set of wheels. All right. I'll be right there.
Okej. Dobrym wozem.
There goes my Sunday.
Okej. Dobra, bierz garniaczek nasz. Kapelusz się taki jeden masz tam. Lecz.
Listen, we know you're in there.
Okej.
Nie ma tutaj.
This is the police. Open up.
Nie ma.
We just want to ask you some questions.
Ta cały czas myje jest. To sama sprzątaczka teraz tutaj jest. Musiałem kichnąć. Ojej. Dobra, mamy aż tam iść. Dobra, uda się do Sokoła Maltańskiego i porozmawiać z Edim. Ej, mamy jakiś dobry samochodzik znaleźć. Wysiadak.
Hey, you, get out.
Okej. Get out of the car. Jezu, czemu to jest już takie, że oni kurwa już... Okej. Najlepsze to jest, że my nie jesteśmy poszukiwani. Tylko oni. Okej. Zmienimy tą muzykę, wyłączmy w ogóle to głupie radio i lecimy tam tym wozem bez drzwi? Tak. Drzwi, rozpieprzymy już połowę wozu. Maniak, musimy go rozpieprzyć. Okej. To mnie znajdź. Pierw. No właśnie. Tak myślałem. No widzicie? Policji łatwo było ucieknąć. Uciec, ucieknąć. Może to nie brzmi tak fajnie, tak dobrze. Lecz nie wnikajmy w takie rzeczy i nagrywajmy mafię i cieszmy się z tego wszyscy. No. Kurde, muszę trochę spowolnić, bo to było 40 tylko, czy 50 jest maksymalnie. Tam. Co nie, widzicie, 60 już jechałem. I nas tutaj wzięli. What? Ja latam. Ja latam. Uhu, lecimy. Znajdź, jak mnie znajdą, to mnie mogą zatrzymać, nie? Okej. Nice. Miu. Okej. Ja mówiłem, że tamtego samochód był dobry, nawet, nie. Tamten kontrol co my jechaliśmy, było dwa razy lepszy.
Excuse me.
To jest jego samochód, nice. Czyli co myśmy
Morning, Eddie.
Hey, Vito. I'd like to introduce you to somebody. Vito, this is Carlo Falcone.
Okej.
Pleasure to meet you, Mr. Falcone.
Vito?
So, Vito, how do you feel about Alberto Clemente and Luca Gurino?
Well, honestly, Mr. Falcone, the way I see it, those assholes tried to steal $5,000 from me and then left me to rot in jail.
That's good, because the two of them are planning to make a move on us. So it looks like we're going to have to do something before they do something. Eddie will tell you the rest. I'm sure you won't let me down.
Goodbye, Mr. Falcone.
Nice to meet you, Vito.
So what the hell's going on?
A car with three of our guys in it disappeared last night, and word around town is that Luca might have had something to do with it.
Who's missing?
Harvey Beans and the two guys who were supposed to be protecting him, Tony Balls and Frankie the Mick.
Yeah.
Beans is Carlo's accountant. If he talks, we're all fucked.
What do you need me to do?
I need you to wait for him in front of Freddy's and follow him to find out if he's involved.
And then?
If you find out that he had anything to do with this, you whack the bastard. And if any of our guys is still alive, try and rescue him. Hopefully you can find them before they spill the beans about our operation.
Where do you think he'll go?
I got no idea. So go prepared. Make sure you've got a fast car and some firepower.
All right, no problem.
Okay, stop by here when you're done. And Vito, don't tell nobody about this.
Got it.
Okej. Sorry, jak walnąłem parę razy w mikrofon.
Take care of yourself, sir.
Ale tak, nie masz tam tego samochodu jest. Jest. Dobra, przejmiemy. Poczekaj, dobra. To bierzemy to, nie? Nasz samochodzik, oczywiście. Klucze zgubiliśmy do niego. I ten. I tak. Okej, mamy. Włączamy się do ruchu. Okej, zdążymy. Okej, zdążymy zawrócić i wyłączyć muzykę przy okazji, bo to radio mnie wkurza trochę. Tak bym powiedział.
In pursuit of a speeding vehicle.
Już jest 60. Dobry ten
Copy that.
wozyk jest. Chyba nam specjalnie go dali. To. A bo takie już są nawet w tych czasach. Są już widzę takie dwa. Aha. To już tych słupów nie rozwalimy. Chyba z 20-40, bo tutaj te kilometry to jednak wolne są. To jest dosyć mała mapa i... Tak, to jest niby 20 km na godzinę roz. Ja szybciej rowerem jeżdżę. Tyle to już jest 40 prawie. No to wolno nadal. Ups. Mam mieć szybką furę i nierozwaloną najlepiej. Chcę. Coś nierozwalone to chyba źle. Powiem.
No, źle bym powiedział, że mam rozwaloną.
This is Luca's car. Now, where are you, Luca? There you are.
Jestem gruby.
Okay, here we go. Shouldn't get too close. I gotta make sure Luca doesn't see me.
Okej. Spokojnie, nie zobaczy nas. Ja jestem bardzo dobry w śledzeniu. Poprawimy gościowi trochę to. Żeby wiecie, żeby było, że... Czemu on tak jak hamował, trzeba pokazać ten, że hamował jednak, nie? Ale jak długo, więc to mogę określić jego prędkość. Tak, żeby i... Tak. <laughs> Czemu takie jest? Nie wiem. O. Jej. Z drogi, gnojki. Luka, ci gaz do dechy.
Gotta step on it. He's getting away.
Właśnie zacząłem trochę przez tego.
Lose him now. Gotta get closer. I gotta step on it.
Przez
He's getting away.
tych.
Can't lose him now. I gotta get closer.
Powiedzcie, że zdążę.
Shit, got away. I ain't gonna find him now.
Shit. Przez głupią policję go zgubiłem. C. Nice. Tak. Otwórz drzwi. Może lepszy samochód znajdziemy, co? Aha, jak się da. W sumie ten jest dobry. Dobra, taki weźmiemy i tyle. Whoops. Okej, tutaj. Tutaj. Tak, sprawdzę do swojej góry, tak o. Wchodzimy. Dobra, czegoś to tak jakby ruchu.
I'm Gary Stevens. Parents, you might notice a little spastic gleam in your teenager's eye today.
Co śmieć.
Is it from the extra lead in the water?
Wleciał w nas po prostu, kurde, muszę do toalety zajść.
No. More than likely, it's from the Liquitones.
Ale to po tym odcinku, bo nie będę przeszkadzał wam tak jakby przeszkadzał, bo cięcie i takie tam później nie będę wiedział, co się dzieje.
The Empire Bay musical act popular with teens has released a new record album today, and all of Empire Bay's Liquitones fans, or Tonesies, as they call themselves, were out on a mission to get their hands on it.
I tyle. Dopiero w kolejnym odcinku pojadę.
Yet another reason for parents to be aware of the kings of rock and roll.
Pójdę, znaczy po tym odcinku, żeby w kolejnym...
For Empire Bay's news leader, ECLA, I'm Gary Stevens.
No, po tym odcinku, nie w kolejnym. Dobra. Musiałem kichnąć, więc wyłączyłem mikrofon. Co? Coś mi dzisiaj bierze do spania. Szkoda.
Chcę coś jeszcze pograć, bo trzeba coś nagrać oczywiście, bo potrzebuję z 25 odcinków, jak nie więcej, żeby...
This is Luca's car. Now, where are you, Luca?
Tam jest już wychodzi.
There you are.
Szybko nagle, od razu w tym samym czasie poszedłem.
Okay, here we go.
No.
Shouldn't get too close. I gotta make sure Luca doesn't see me.
Okej, nie zauważna. Okej. Czemu tak hamuje? Okej, tam pojedzie prosto od razu. Nie skręci. Okej. Nie widzi nas na razie, więc jest wszystko git. I nie oddalamy się zbyt daleko jego, to jest git. Bo pewnie zauważył, tylko tak udaje. Lecz trochę jest tak, że to jest dużo takiego samego koloru samochodu, więc o. Teraz ja policję, więc go nie zgubię. No i pojedę, bo samochód jest okej. On też nie będzie jakoś szalał na autostradzie. Ups. No, nie szalej to na autostradzie, więc wszystko git. Teraz no, w sumie trochę już jedzie szybko.
Where are you going, Luca? Riverside.
On wie, że ten się debilu. Będzie wpieprzył się w kogoś znowu. Policja jeszcze? Nie. Nie jest policja. Czekajcie, muszę gonić typka. Okej, zawraca znowu.
Ruski's junkyard, maybe. Nah, Mike doesn't get involved in shit like this.
Okej, tutaj nie. Dobry. Trochę gościu wokół, w kółko jeździ, tak jakby. Nie. Tutaj? Wcale nas nie zauważyłem.
Valenti's Slaughterhouse, of course. Looks like Eddie was right. Okay, I gotta get in there without being seen.
Okej, tak. Nie mogę tak?
Otwierajcie!
I can't let anybody see me until I find out what happened to our guys.
Okej, nikogo nie może... Nikt z ciebie, znaczy nas, w sumie można powiedzieć, zobaczyć. Nikt nie może nic zobaczyć. Okej, tylko że najgorsze jest to, że to jest wszystko odlutowane, więc tędy udało się przejść.
The sewer. Maybe that's the way in. Looks like I can pry this off.
Okej, to spieprzyliśmy złom. Ule.
Jesus Christ, that reeks.
Śmierdzi, no bo to ścieki, nie? Człowieku. Tędy pójdzie, bo tam jest znacznik jest mniej więcej. Okej, weszliśmy już. Można powiedzieć, bo nie.
Shit, that dog could be a problem.
Tutaj nie mogę wejść.
Shut up, you mutt. What's wrong with you?
Cicho. No, pies może być trochę problemem małym. Jak? Tak jest w ściekach dosłownie praktycznie, bo tak. Tu jest ulica Ryjenka, tak jest.
Ah, fuck.
Shit.
Ah. Oh, if Luca just stopped by to pick up some steaks, I'm gonna kill
Rozdział 9. Wardziel i czy Krupa. A czemu oni zrobili komuś takie zdjęcie, się pytam? Takie trochę dziwne. Bez koszulki.
somebody.
Okej, dobra, koniec patrzenia się na to. Musimy jeszcze raz zobaczymy. Nie możemy. Kurde, szkoda. Nie, ja to muszę zakryć. Bo inaczej będzie problem. Tak. Okej. Ten musimy iść. Nice, dobra, jest wszystko git. Ja się pytam, czemu oni takie zdjęcie dali do gry? W sumie to mafia, to wiecie, to wyrąbane. Ale zdjęcie nawet takie dobrej grafiki było zrobione. To było widać, że to będzie zdjęcie robione dobrze. Kryj się.
Jesus, would you shut up?
Bardziej dla...
What, is somebody there? There's nobody there, see? So shut up before we turn you into meatloaf.
Cześć.
Lousy mutt.
Shit, there they are. Now I got you, you skinny little prick.
Okej, pies. Oni mają gdzieś tam psa, nie?
Okej, co teraz znowu czekać? Możesz używać broni tu. I używać tu broni, okej. Pierwszy już mam to gdzieś, myślę, że... Cześć.
Okay, time to move.
Okej. Tak, do góry. Okej, spacja. Jeszcze mam jedną grę podobną, tak jakby do Mafii, bo jesteśmy w Garniturku też, lecz to nie jest Mafia, to jesteśmy inna gra i to będzie nazywać L.A. Noire. Okej. I chcę to nagrać. Okej. Uratuj swoich ludzi,
Paul's, one of the Falcone guys.
No shit.
sięgnie się przetrzymywani.
Yeah. What the fuck is going on?
Gdzie są przetrzymywani?
Hey, don't spend all day out here, huh? I don't want to do this by myself.
Whoever you are, you're... Hey, you!
What? Shit. Czyli tak, musimy jakoś tak wejść. Trzeba to trochę wyrąbane. Coś śpi, lecz inni nie śpią i mamy mały problem. Ja.
Paul's, one of the Falcone guys.
To twardzie to.
No shit.
Yeah. What the fuck is going on?
Okej.
Hey, don't spend all day out here, huh? I don't want to do this by myself.
Okej, okej.
Just having one fucking smoke. Relax. Yeah, I heard that one before, pal.
Okej, tędy trzeba przejść.
Which guy? I ain't been there in a while.
Nice.
Hey, what was that screaming? So, you still thinking about quitting?
One of them pigs must have squealed.
What? Nah, that was no pig. <laughs> And what are you gonna do then?
Fuck, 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 fuck.
You got shit in your ears. That was a pig.
Thinking of maybe becoming a voice actor.
Just ignore it.
Yeah, but...
You new around here or what?
Kidding me?
Hey, you two. Shift's over.
Who the hell would I... What do you mean, shift's over?
You got shit in your ears? I said you're done for today. But I ain't done pounding the beefsteak. Don't make me say it again. Shift's over. Get the hell out of here.
Okej.
All right, fine by me.
Damn straight. Let's go.
Mogę tędy pójść. Siema. Okej. To jest zamknięte, jest. Ups. To będzie mały problem, bo ten typek jest tutaj. Okej.
Be right there. I was gonna go down to the track today.
Weź ty pójdź stąd.
Luca calls and says to come here. Fuck my whole Sunday.
Naokoło jakoś by musiał wejść albo... Skąd mnie zauważył?
Kill him, you idiots!
Okej, zdradziłeś się. Nie, nie zdradziłem się. Tony, dobra. Kończę to. Odcinek 25 minut, także trzymajcie się, lajkujcie i komentujcie, jeżeli się podobało i trzymajcie się. Hejo.